Cześć, tym razem chciałem Wam przedstawić markę Peaty's. Jest to firma z Wielkiej Brytanii, która zajmuje się produkcją środków do konserwacji, czyszczenia, smarowania roweru, generalnie produktami z segmentu chemii rowerowej. I jest to bardzo ciekawy brand, dlatego że jak sama nazwa wskazuje, firma została założona przez Steve'a Peat'a, legendę w kolarstwie zjazdowym, gościa, który wygrał mnóstwo pucharów świata, bardzo dużo zawodów, był mistrzem świata w zjeździe, naprawdę legendarna postać w świecie zjazdu. No i druga sprawa, te produkty są uznawane za użytkowników za bardzo dopracowane, mające fajne działanie. Tego jeszcze nie wiemy, myśmy ich nie testowali, natomiast no, taką mają opinię. I co jest bardzo ważne, są to produkty w większości biodegradowalne, biorące pod uwagę aspekt ekologii. Jest to ważne, no bo jednak chemia potrafi bardzo destrukcyjnie działać na środowisko, a produkty Peaty's, jak sam producent wskazuje, są tak bardzo ekologiczne, jak tylko się da, aby nadal zaoferować maksymalnie dobre działanie w kontekście czyszczenia i smarowania. To jest ważne, tak, no bo łączymy tutaj świat ekologii i świat dobrego działania. A ja dzisiaj przedstawię Wam kilka produktów, które mam u siebie na stole, ale zanim do tego przejdę, jeszcze tylko informacja o mleczku do opon, dlatego że to jest taki produkt, którego wszyscy często używamy, który jest, można powiedzieć, obok smaru chyba tym najczęściej używanym w ogóle przez riderów produktem. I to jest bardzo fajny produkt, dlatego że teraz mamy zimę, a mleko Peaty's ogarnia temperatury od minus dwudziestu stopni do plus pięćdziesięciu. I to jest fajna informacja, bo często bywa tak, że produkty do opon działają tylko od minus dziesięciu w górę, później zamarzają i opony potrafią się rozszczelniać. Ale dzisiaj akurat mleczkiem się nie zajmuję, to taki trend ode mnie, dlatego że mnie to bardzo zainteresowało. Ja często miewałem takie problemy w mrozach właśnie, że opony mi się rozszczelniały, a ja przechodzę do środków do konserwacji, czyszczenia i smarowania roweru. Zapraszam. Zaczynamy od Loam Foam, czyli takiego środka do czyszczenia piany, do mycia roweru. Ona oczywiście jest aplikowana przez spryskiwacz. Ja w tym momencie mam tą butelkę zakręconą, ale w komplecie jest też spryskiwacz. No i to jest produkt, który jest w pełni bezpieczny dla tarcz hamulcowych, elementów zawieszenia. Generalnie tym możemy opryskiwać cały rower i nie martwić się, że potem tarcze hamulcowe i okładziny będą zatłuszczone. I to jest bardzo ważna informacja. Oczywiście jest to produkt biodegradowalny i Peaty's chwali się, że ma bardzo silne działanie, dlatego że sam producent podkreśla, że można ten rower po prostu spryskać tym płynem, poczekać kilka minut, a potem spłukać go pod bieżącą wodą i generalnie większość brudu powinna odejść. Oczywiście te, tylko te najcięższe, najbardziej jakby trzymające się ramy e, zabrudzenia można ewentualnie jeszcze usunąć szczotką. E, mówię, my nie testujemy, na razie prezentujemy. E, fajne działanie, w pełni biodegradowalny produkt, e, no i oczywiście fajnie wyglądający. Zwróćcie uwagę, jaki fajny i ciekawy design mają produkty Peaty's. Kolejny produkt, chyba najbardziej taki ciekawy z punktu widzenia mycia roweru, to jest Foaming Drivetrain Degreaser, czyli odtłuszczacz do mycia napędu. I teraz jego działanie jest niezwykle interesujące, dlatego że Peaty's podkreśla, że tutaj mamy do czynienia z produktem, który Bardzo dobrze wypiera i usuwa smar z napędu, czyli z łańcucha, z kółek przerzutki, z zębatek w korbie, z kasety, ale nie tyka smaru stałego, czyli jeżeli na przykład mamy smar stały gdzieś w przerzutce, tak jak nakłada go producent, mamy smar stały nałożony na łożyska suportu, żeby ochronić się przed wodą, przed brudem, który gdzieś tam się zbiera w trakcie jazdy albo przed wodą, kiedy myjemy rower karcherem. I bardzo często jest tak, że takie mocno żrące odtłuszczacze, one wypierają też ten smar, czyli czyścimy rower, ale czyścimy go całkowicie. I z tego smaru, który chcemy, żeby tam był, ten smar stały, i z brudu na napędzie. Natomiast degreaser Peaty'sa ma takie działanie, według producenta oczywiście, że czyści tylko smar z napędu, czyli tylko brud z napędu, nie tyka smaru stałego. No i to jest bardzo fajna formuła. Oczywiście przy okazji jest to produkt biodegradowalny, tak samo zresztą jak wszystkie produkty tego producenta. Gdy rower jest czysty, na napęd nakładamy, a konkretnie na łańcuch nakładamy smar Peaty's Link Lube All Weather. I zwróćcie uwagę, teraz to fajnie widać, to jest produkt, który ma taką dwustrukturalną, powiedzmy, budowę, tak? Tu na dole jest dużo takiego gęstego niebieskiego płynu, a tutaj na górze bardziej jasny. Oczywiście przed użyciem trzeba to wstrząsnąć dobrze, a właściwie bardzo dobrze. Nie będę teraz tego robił, ale o, już nabiera koloru. I to jest formuła, która ma takie działanie, że w trakcie jazdy brud z łańcucha zostaje wypierany na zewnątrz, natomiast do środka łańcucha trafia ten czysty smar, który ma smarować łańcuch. Dzięki temu, jeżeli mamy trochę brudny napęd, to po pierwszych kilku, nie wiem, nastu minutach jazdy na pewno łańcuch będzie na zewnątrz trochę czarny, dlatego że cały ten syf z łańcucha zostanie wyparty na zewnątrz, ale właśnie tak działają dobre smary. Smarują w środku, wypierają syf na górę, to oczywiście trzeba wytrzeć, no i potem możemy cieszyć się jazdą z napędem, który nie będzie też zbierał brudu, bo ten smar ma to do siebie, że do niego się nie przykleja brud. No i co ważne, jest to produkt taki uniwersalny, all weather, jak powiedziałem na wstępie, czyli na bardzo szerokie spektrum warunków, ale w firmie Peaty's są jeszcze inne smary. Jest też jego wersja, która ma niby o trzydzieści procent dłuższe działanie, czyli lepsze właściwości smarujące. Jest też wersja na warunki typowo suche, wersja na warunki typowo mokre, natomiast pewnie większość z Was po prostu potrzebuje jednego smaru uniwersalnego, żeby się nie zastanawiać, jakie będą warunki na trasie. Ciekawy produkt, fajna jest też ta formuła właśnie dwuskładnikowa. No i co Wam powiem szczerze, pierwszy raz go teraz wstrząsnąłem, od kiedy mamy go w redakcji i bardzo szybko się miesza, bo często smary teflonowe mają taką samą strukturę, że właśnie na dole zostaje gęsta, gęsta jakby ta struktura, a na górze ten bardziej płynny składnik, ale ciężko jest to dobrze wymieszać. Natomiast tutaj zwróćcie uwagę, parę razy go wstrząsnąłem i już całość jest gotowa do użycia. Oczywiście dozownik tutaj odkręcany i regulowany, bardzo wygodny, fajny produkt. Zobaczymy, jak sprawdza się w praktyce. Kolejny produkt to Carbon Max Grip, czyli pasta montażowa do elementów karbonowych, do sztyc, do mostków, do kierownic. Zapobiega zsuwaniu się sztycy do ramy, czy na przykład obracaniu się karbonowej kierownicy, kiedy zostanie lekko przekręcona, czyli generalnie zwiększa tarcie pomiędzy komponentami. Zapobiega też Zapiekaniu się sztycy w ramie. Generalnie jest to typowa pasta do karbonu, bardzo potrzebny produkt osobom, które mają zaawansowane rowery z ramami wykonanymi z włókna węglowego, osobom, które jeżdżą też z karbonowymi sztycami w rowerach aluminiowych. Warto z tego korzystać. Produkty tego typu naprawdę potrafią działać cuda, kiedy na przykład sztyca nam się obsuwa podczas jazdy na rowerze. No i cóż, oczywiście tak samo jak wszystkie produkty Peaty's, tutaj jest pasta, która jest w pełni biodegradowalna, więc jest bezpieczna dla środowiska. Na koniec produkt o bardzo szerokim spektrum zastosowania, czyli uniwersalny smar P T siedemnaście. To jest taki produkt, który jest po prostu smarem w sprayu. Nim możemy smarować zębatki, łańcuch i to będzie taka dosyć wodnista struktura, ale myślę, że bardziej wy będziecie go potrzebowali do takich rzeczy jak na przykład luzowanie zapieczonych gwintów, albo na przykład kiedy kończymy jazdę na rowerze gdzieś w górach i musimy dojechać do domu, czy po zawodach na przykład i rower jest cały brudny, dużo wilgoci jest w łańcuchu, w napędzie, no to takim smarem możemy sobie zapsikać cały napęd i dojechać do domu z rowerem w dobrej kondycji, a nie tak jak czasami się bywa, że wyciągamy sprzęt z bagażnika, czy z, nie wiem, tam gdzie go transportowaliście, okazuje się, że cały napęd jest pordzewiały. To jest generalnie bardzo uniwersalny produkt, tego typu trochę jak pewnie Brunox, jak W D czterdzieści, podobno dużo wyższej klasy, tego oczywiście nie wiem. Natomiast jest to po prostu uniwersalny smar do dbania o rower. Penetruje, czyści, smaruje, zapobiega też korozji. Myślę, że może być fajną opcją na zimę, kiedy zimą na przykład bardzo często kaseta jest oblepiona przez śnieg, no to potraktowanie jej takim sprayem przed wyjściem na rower sprawia, że możemy dłużej cieszyć się działającym napędem. Tak jak powiedziałem, po prostu uniwersalny smar do roweru. A jeżeli interesuje Was więcej na temat marki Peaty's, no to możecie wejść sobie na stronę dystrybutora, czyli aspire kropka e u, ewentualnie na światową stronę Peaty's, tam wszystkie produkty są dobrze opisane. Ja mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie kciuka w górze, no i zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na naszym kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.